Cześć, dzisiaj przetestujemy hulajnogę F500 od firmy Fiat. Max Cieślak, zapraszam do oglądania. Hulajnoga posiada 8-calowe koła, amortyzator, który pomaga nam w różnych tych terenach. Tutaj mamy wskaźnik baterii, ile bateria ma procent naładowania. Mamy odkręcane rączki, tutaj jest przycisk gazu, tutaj jest hamulec, tak samo jak jest hamulec ręczny, tak samo jest i nożny. Tutaj się klika i hulajnoga hamuje. Można ją złożyć tutaj. O. Waży 11 kg, ma wbudowaną stopkę, dzięki której możemy ją położyć na każdej platformie. No i bateria jest wbudowana pod spodem hulajnogi. Hulajnoga posiada akumulator, który ma 36 V i bateria może pozwolić na 20 km jazdy. Zużycie baterii zależy od wagi użytkownika i od terenu jazdy. Na przodzie hulajnogi znajduje się znaczek Fiat. Mamy też tutaj wbudowaną latarkę, jak przednią, tak i tylną. Znajduje się tutaj antypoślizgowa powierzchnia, która pomaga nam utrzymać równowagę w czasie jazdy i widnieje na niej napis 500, który oznacza model. Na spodzie hulajnogi znajduje się wejście do ładowania i włącznik. W tylnym kole znajduje się napęd. Teraz sobie pojeździmy. Teraz będziemy palić przysłowiową gumę. Specjalnie dla Was narażę swoje życie i zdrowie, pokazując triki na hulajnodze. Pierwszym trikiem będzie jazda bez rączek. Potrzymaj. Kameruj! Następny trik to jazda na siedząco. Ostatnim, niemalże niewykonalnym trikiem będzie jazda na siedząco bez rączek. Trzymaj, kamerzysta. <clears throat> Jazda! O kur... Tym testem pokazałem, że jestem arcymistrzem jeżdżenia na tej hulajnodze.
Filmik zakończymy podsumowaniem. Jeżdżąc na tej hulajnodze bardzo dobrze się bawiłem. Jazda była perfekcyjna, bardzo dobra hulajnoga według mnie. No i cena tej hulajnogi to 1600 zł. W trakcie jazdy bardzo dużo dają amortyzatory. Jak sami widzieliście, jeździłem po różnych terenach i wręcz nie odczuwałem żadnej różnicy, jeżdżąc po asfalcie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak było, to zachęcam do polubienia filmu i zasubskrybowania tego kanału. Dziękuję za uwagę.